W tym wideo będziemy testować najdroższy pędzel do podkładu dostępny w Sephorze. Ja jestem w szoku. Pierwsze użycie to po prostu jest petarda. Wow, nie wiem nawet co powiedzieć. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie taki mini haul zakupowy z Sephory. Pokażę Wam, co kupiłam, na co się bardzo długo zbierałam, co dzięki temu, że trafiła się niezwykła okazja, to zdecydowałam się kupić. W tym wideo będziemy właśnie testować najdroższy pędzel do podkładu dostępny w Sephorze, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak zrobiłam ten makijaż, jak się sprawdza taki pędzel, czy on jest w ogóle warty takich pieniędzy, ponieważ pojedynczy pędzel kosztuje aż trzysta złotych, to zapraszam Was do tego wideo. Bierzemy się za odpakowywanie. Ja już szczerze Wam powiem, że nie mogę się po prostu doczekać, aż to otworzę. I tak, zaczniemy sobie. W torbie znajduje się takie opakowanie prezentowe razem z rzeczami, które zamówiłam. I do tego jeszcze dostałam dwie próbki perfum. Jedne to są damskie, drugie męskie. Obie są z Diora. A teraz zabieramy się za główny punkt tego naszego dzisiejszego programu, czyli całe to zamówienie z Sephory. Otwierajcie razem ze mną. Ta, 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 ta. I Wy zobaczyliście jako pierwsi. I tak, mamy tutaj pierwsza rzecz, mój ulubiony podkład. Zamówiłam go sobie tak trochę nad wyraz, ponieważ mam jeszcze ponad połowę tutaj, ale była super promocja, więc chciałam skorzystać i mieć go w zapasie, ponieważ to jest najlepszy podkład, jaki do tej pory używałam. Kolejna rzecz, zanim przejdziemy do głównego punktu, jest to żel pod prysznic. Ten żel akurat dostałam w ramach punktów do odebrania jako gratis w Sephora Unlimited, więc to będzie testowane. Od razu mówię, że przepięknie ta kostka pachnie i tak to wygląda. No i nasz główny punkt programu, czyli pędzel. Mamy tutaj pędzel Hourglass Ambient Soft Glow Foundation Brush, czyli mam tutaj po prostu pędzel do podkładu. Jest to najdroższy pędzel do podkładu, jaki mi się udało znaleźć na stronie Sephory. Przed zamówieniem po prostu cały czas mi się pokazywały z nim TikToki. Jak on przepięknie wyrównuje, nie tworzy żadnej tekstury, pięknie się rozprowadza i też widziałam, że Wszyscy używali tego pędzla nie tylko do samego podkładu, ale i do różnych płynnych produktów, jak na przykład róż do policzków albo bronzer. Więc mam nadzieję, że ten pędzel ma rzeczywiście kilka zastosowań i nie będę musiała go stosować jedynie do, do podkładu. A z tym pędzlem jest w ogóle bardzo śmieszna historia, ponieważ wydaje się, że taki pędzel kosztuje naprawdę dużo, no bo to jest wydatek około trzysta złotych na pędzel do makijażu, a z drugiej strony ja cały czas stosowałam gąbeczkę. No i wiadomo, taką gąbeczkę trzeba wymieniać i to dosyć często, żeby tam się nie wytworzyły niefajne struktury. Ja swoją gąbeczkę i tak codziennie myłam żelem do mycia twarzy. Przed użyciem zawsze ją wymywałam i zwilżałam, żeby ona była świeża i mokra do malowania się. I tak głośno sobie myślałam o tym, co zamówić teraz z Sephory. I padło na ten pędzel, ale tak narzekałam, że on aż tyle kosztuje i w ogóle. A wtedy mój narzeczony zapytał, ile taka gąbeczka do makijażu kosztuje. No ja mówię, że około trzydzieści czterdzieści złotych. Ja zwykle taką kupuję w Rossmannie. A jak często ją kupujesz? Padło pytanie. No, co miesiąc, dwa staram się wymieniać tą e, gąbeczkę. No i on mówi, że ale przecież w rok wydajesz na te gąbeczki tyle, ile będzie kosztował taki pędzel. A ten pędzel chyba posłuży Ci na dużo dłużej niż jeden rok. Ja tak sobie siedzę i takie wow, <laughs> to ma rzeczywiście sens. Po prostu to mnie przekonało do zakupu. Jednak uzewnętrznienie swoich myśli pozwala właśnie dostać tej innej perspektywy osoby siedzącej obok i rzeczywiście pomyślałam, że no ma to sens po prostu. Napiszcie mi w komentarzu, jeśli się zgadzacie właśnie z taką opinią, że roczne mm, wydatki na takie gąbeczki do makijażu to rzeczywiście jest jeden taki pędzel, a taki pędzel myślę, że mi spokojnie wytrzyma na więcej niż jeden rok. Powinien wytrzymać więcej niż jeden rok. Jeżeli tak nie będzie, no to będę naprawdę bardzo zawiedziona. No i już nie przedłużając, bierzemy się do testów. Szczerze mam nadzieję, że się nie zawiodę na tym, ponieważ no trochę on kosztował. Filmiki wiadomo jakie są w internecie, tym bardziej na TikToku, a to mój tak naprawdę pierwszy pędzel do makijażu, ponieważ całe życie się malowałam jedynie gąbeczką, więc to też raczej będzie coś nowego dla mnie, coś, czego pewnie będę <laughs> musiała się nauczyć, jak go prawidłowo używać, więc otwieramy. No, prezentuje się bardzo ładnie. Jest bardzo miękkie to włosie. Jeśli chodzi o kształt i wielkość, wydaje się być idealny.
Chociaż też widziałam komentarze na TikToku, że on jest za mały i że niektórzy musieli naprawdę bardzo się namachać, żeby, wiecie, rozprowadzić cały podkład po twarzy. Ale mi się wydaje, że on jest taki idealny i do kosmetyczki się zmieści i tak dobrze w dłoni leży, więc wydaje mi się, że będzie spoko. No i bardzo ładne jest to całe wykończenie w brązowym kolorze, e, tak się ładnie mieni. Myślę, że to jest taki ponadczasowy look, że naprawdę e, będzie bardzo ładnie wyglądał w kosmetyczce. Zobaczymy, czy to całe opakowanie nie będzie się za bardzo rysować, ale to czas pokaże. <laughs> Dobra, bierzemy się za makijaż i tak, ja już pielęgnację sobie zrobiłam. Z rana sobie zrobiłam maseczkę kolagenową na twarz i przygotowałam buzię pod makijaż. To, czego ja ostatnio używam, to mam takie serum z Tołpy. Na razie je bardzo lubię, chociaż użyłam je dopiero kilka razy, bo kupiłam je w tamtym tygodniu, ale sprawdza się jak na początek. A jako krem pod makijaż używam obecnie doktora Jarta. Ten krem jest bardzo silnie nawilżający i moja skóra go uwielbia. Podkłady, jakie ostatnio używam, no to są dwa. Jeden jest właśnie ten z Lancome, który Wam pokazałam, że kupiłam ponownie w Sephorze. Drugi jest z Charlotte Tilbury i ten z Charlotte y, też bardzo lubię. On ma dużo mocniejsze krycie od tego z Lancome, ale ym, niestety mam go w za ciemnym kolorze, więc albo go po prostu mieszam z jaśniejszym z Lancome, albo też troszeczkę poczeka do, do wakacji, aż się trochę opalę i wtedy będę go mogła w ogóle bez żadnych przeszkód używać, ale też go bardzo lubię. Zabieramy się za malowanie. Powiem Wam, że strasznie się stresuję. Mam nadzieję, że ten pędzel podoła i się z nim polubię, bo inaczej no szkoda, szkoda mi będzie bardzo <laughs> wydanych pieniędzy, ale mam duże oczekiwania i mam nadzieję, że będzie super. Zaczniemy sobie od jednej strony buzi. Wczoraj mi się w ogóle taki <laughs> filmik pokazał, jak y, jeśli chodzi o coverage podkładu, różnymi technikami nakładania podkładu. I z tego co widziałam, no to gąbeczką był taki średni coverage, a pędzelkiem to był, to był taki większy, że więcej tych niedoskonałości zakrywał, mimo użycia tego samego podkładu, więc mam nadzieję, że on się będzie sprawdzał. Nakładam na początek jedną pompkę i zobaczymy, jak sobie poradzi ten pędzel. Pierwsze, co czuję, to naprawdę jest bardzo miły w dotyku, ale jest mi dziwnie. Jest mi bardzo dziwnie nie używać gąbeczki.
Zastanawiam się też, jak to będzie z wydajnością przy użyciu podkładu przy pędzlu, ponieważ jeśli malowałam się do tej pory gąbeczką, to było to tak, że używałam dwie pompki, dwie i może troszeczkę na całą buzię tego z Lancome, no bo to też zależy od podkładu, ten z Charlotte jest dużo bardziej gęsty, więc jego zwykle używałam mniej, ale tego z Lancome używam dwie i pół pompki, więc też nie wiem, ile ten pędzel będzie wsiąkał tego podkładu i czy nie będzie tak, że będę go używała po prostu więcej. Wygląda to fajnie. Używam znowu pełnej pompki i rozdzielam. Ok, dokładam jeszcze trochę tak te pół pompki, które bym normalnie nałożyła na czoło. No, blenduje się super. Nie ma w ogóle zastrzeżeń co do tego. Nie widzę w ogóle żadnych, nie wiem, kresek, pozostałości takich widocznych, że użyłam pędzla. Nie ma czegoś takiego. I chyba jednak no, jest coś w tym, że pędzel dużo lepszy, lepiej kryje, ponieważ no, miałam tutaj parę niedoskonałości i mam wrażenie, że mniej je widać niż gdy malowałam się chociażby wczoraj jeszcze gąbeczką. Ale to, co już widzę, to muszę się nauczyć właśnie równomiernie ten podkład rozprowadzać, ponieważ mam wrażenie, że dużo szybciej rozprowadza się go pędzlem, dużo mniej ruchów muszę wykonać niż kiedy ta, tak tapałam tą, tą gąbeczką. I żeby mieć pewność, że na pewno we wszystkie po prostu zakamarki udało się wejść. Teraz jeszcze spróbuję sobie rozprowadzić korektor tym pędzelkiem. Korektor mam z Tarte, używam go od niedawna i powiem, że naprawdę on jest ciężki, mocno kryjący, ale jak się nie użyje go zbyt dużo, to naprawdę bardzo dobrze wygląda. Dlatego trzeba uważać i naprawdę bardzo małą ilość go nakładać. Dobra, i rozprowadzam go. Jeśli robię coś nie tak i powinnam robić inaczej, to bardzo proszę o komentarz, ponieważ tak jak mówiłam, pierwszy raz y, używam pędzla do makijażu. E, chętnie dowiem się, jeżeli popełniłam jakieś błędy, także dawajcie mi znać w komentarzu, co powinnam robić inaczej, może inne ruchy.
Jak to powinno w ogóle wyglądać. Nie no, wow, po prostu. Nie wiem nawet, co powiedzieć. Jak patrzę na to, jak rozblendowałam podkład i korektor tym pędzlem, ja jestem w szoku. Ja w ogóle tutaj, jak patrzę na, na odbicie, w ogóle nie widzę śladu po tym, że malowałam się pędzlem. Jest on wszystko jest bardzo ładnie rozblendowane i to było tak proste, że aż niesamowite. Ja jestem w szoku. Wow. Jeśli chodzi o krycie, myślę, że jest dużo lepsze niż gdy używa się gąbeczki. I łatwość w użyciu. Gdzie ty byłeś całe moje życie? Jestem zszokowana wręcz. Napiszcie mi w komentarzu, co myślicie i czy też macie ten pędzel. W ogóle bardzo chętnie się dowiem, jak dbać o ten pędzel. W sensie, no wiadomo, że muszę go myć codziennie. Pewnie od razu teraz pobiegnę i go umyję. Na opakowaniu napisali, żeby myć, yy, myć delikatnym mydłem. Pewnie będę używać mojego żelu do mycia twarzy, takiego łagodnego, żeby też tego włosa nie zniszczyć, ale brak słów. Biegnijcie po niego. Biegnijcie po niego, jeśli jeszcze go nie macie, bo to wydaje się być super inwestycja. A teraz jeszcze sobie na szybko dokończymy ten makijaż. Yy, użyję sobie pudru. Puder mam z Huda Beauty, najlepszy puder na świecie. Nie mam potrzeby jakoś dzisiaj bardziej się malować, więc yy, zastosuję mój trik, który pokazywałam Wam w moim ostatnim filmie. Yy, czyli gdy chcę robić taki lekki makijaż, taki no makeup makeup, to co robię, biorę bronzer jako, ym, stosuję bronzer jako cień do powiek. Bardzo delikatnie. Mam żel do brwi, maskara. Dalej przechodzę do ust i do kredki. Tu mam akurat kredkę z Charlotte w kolorze Pillow Talk. I na to biorę błyszczyk z Kiko Milano. Teraz przechodząc do, yy, <laughs> do całości twarzy, yy, to ja strzepuję jeszcze ten puder, który nałożyłam z Huda i używam do tego mojego pędzla do pudru z Hakuro. I ja zwykle właśnie tak go lekko próbuję wklepać te pozostałości, aby zmatowić po prostu pozostałą część buzi. Idąc dalej, będę konturować buzię właśnie tym, tym samym bronzerem, co robiłam nim oczy.
I na sam koniec mój najnowszy nabytek, yy, czyli róż rozświetlający z Rare Beauty w kolorze Happy. Uwielbiam go, odkąd go mam, a mam go dopiero parę dni, maks tydzień. No, używam go cały czas i jestem po prostu nim zachwycona. No i tak się właśnie prezentuje już final look. Jak w ogóle wygląda moja twarz malowana dzięki temu pędzlowi. I ja po prostu jestem w szoku. Jestem bardzo zadowolona, jak w ogóle to wygląda, jak wygląda twarz, jak wygląda podkład. <laughs> Pierwszy raz miałam chyba taką łatwość w nakładaniu tego podkładu i to, jak mi się zblendował korektor pod oczy z resztą twarzy, to ja jestem po prostu zachwycona. Naprawdę to było bardzo łatwe i bardzo szybko się to zrobiło. Mam wrażenie, że używając gąbeczki po prostu dużo y, dłużej to zajmuje, dłu- dużo dłużej trzeba y, robić tap, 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 <laughs> zanim to się wszystko tak ładnie mm, wklepie, zanim się ładnie zblenduje. I tak samo właśnie ten sam korektor yy, zwykle robił takie lekkie odcięcie, gdzie było jaśniej, gdzie ciemniej, gdzie ciemniej względem podkładu, a mam wrażenie, że ten pędzel tak ładnie to wszystko zblendował, tak scalił właśnie te dwie warstwy i nie ma tutaj nic takiego, co by się właśnie odcinało. Więc podsumowując, pierwsze użycie to po prostu jest petarda. Jestem nim zachwycona, już się nie mogę doczekać, aż znowu będę go używać kolejnego dnia. Mam wrażenie, że to bardzo przyspieszy mój makijaż, właśnie ze względu na to, że dużo szybciej dało się rozprowadzić ten podkład. Dlaczego jestem bardzo ciekawa, jak on będzie współgrał z tym podkładem, ponieważ tak jak mówiłam, on jest troszeczkę bardziej ciężki, bardziej kryjący względem tego z Lancome, więc ja go używam zwykle mniej, więc jestem ciekawa, jak on będzie się rozprowadzał właśnie z użyciem tego pędzelka, ale pożyjemy, zobaczymy. Może nagram Wam kolejny filmik właśnie z użyciem tego podkładu. Dajcie znać w komentarzu, jeśli będziecie chcieli go zobaczyć. Ode mnie to by było na tyle dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję, że byliście tutaj ze mną, że chcieliście zobaczyć test tego pędzla. Jeśli byście chcieli, żebym przetestowała jakieś jeszcze produkty, czy to z Sephory, do makijażu, do pielęgnacji, czy akcesoria do makijażu, dajcie mi znać w komentarzu. A teraz Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie po sobie znak w postaci lajka lub subskrypcji. Koniecznie zapraszam do komentowania tego wideo i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!